No i tłok już mamy założony. Iskrownik, iskrownik nowy też już siedzi. Tutaj mamy instalację, instalację od iskrownika. Tutaj zakładamy, także robię od podstaw uszczelki, nowy tłok, iskrownik. No jeszcze tutaj spróbuję zrobić ten rozrusznik, który widzę, że nie jest w dobrej kondycji. Także tak to wygląda. Filtr powietrza nowy trzeba założyć i tak dalej. Tutaj ogólnie są wszystkie części. Wałek rozrządu, uszczelki, głowica i tak dalej, i tak dalej. Także jest co robić. Na razie część tutaj ta dziurka, ta do śruby trzeba nagwintować, bo jest zerwany gwint. Trzeba to nagwintować, także czekam na gwintowniki i będziemy działać dalej. Ogólnie, e, ogólnie e, <clears throat> wały w dobrej kondycji, łańcuszek też, także czekam za e, gwintownik, za gwintownikami i będzie dalsza część remontu silnika. Dzięki. Także to tak by wyglądało. Po remoncie zobaczymy jeszcze instalację w skuterze, jak wygląda. Potem będziemy, potem będę um, próbował to odpalić. Zobaczymy. No, silnik wywalony z ram, silnik wywalony z ram, jak widać, i przechodzi kapitalny remont wszystkiego. Jeszcze ten rozrusznik, ale to już w późniejszym czasie. Przed założeniem silnika bramę będę się zajmował jeszcze tym rozrusznikiem.